Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam dla Was nie lada gratkę. Chrysler PT Cruiser Cabrio z 2004 roku z przebiegiem 60 tysięcy kilometrów w wersji GT 2.4 Turbo, a myśmy do tego dołożyli jeszcze instalację gazową, oczywiście, żeby było taniej. Chcecie zobaczyć, jaką instalację, jak to zrobiliśmy? Zapraszam do oglądania. I taki okaz to u nas nie lada gratka, dlatego ją Wam przedstawię dziś. Chrysler z 2004 roku sam w sobie jest tak brzydki, że aż ładny. Zupełnie jak Liza Minnelli i inne tego typu twory tej naszej cywilizacji. Samochód chyba miał być jakimś przełamaniem dla Chryslera, ale nie okazał się zbyt dobrze sprzedającym samochodem, ale ma bardzo wielu fanów i bardzo wielu przeciwników. Dzisiaj mamy jednego z fanów takiego samochodu. W bardzo dobrym stanie samochód z 2004 roku w wersji Cabrio GT, czyli 2 litry, 2.4 turbo, 225 koni mechanicznych. Cieszy latem, cieszy zimą, można się nim bawić, ale dużo to kosztuje. Szczególnie dlatego, że auto jeździ w Niemczech, gdzie benzyna kosztuje w tej chwili euro 60, a auto paliło średnio 12-13 litrów, co kosztowało klienta ponad 20 euro. Teraz będzie paliło 14-15 litrów gazu po 65 centów, no to jest połowa tego, co dotychczas klient płacił za benzynę. Opłaca się, czy się nie opłaca? Sami możecie sprawdzić, czy opłaca się założyć instalację gazową do takiego samochodu albo do takiego, jakim jeździcie. Wystarczy wejść na naszą stronę, do której link macie na dole w opisie, a tutaj macie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego bądź innego samochodu, którym się interesujecie i chcielibyście założyć instalację gazową. A uważam to za najmądrzejszy sposób oszczędzania. Jazda na gazie to nie dość, że zostaje w portfelu, a jeszcze mniej dwutlenku węgla emitujemy do atmosfery i jesteśmy przez to zbawicielami tego świata. Oczywiście zbawicielami nie będziemy, może dopiero jak zaczniemy jeździć elektrykami, to będzie można powiedzieć, że jesteśmy zbawicielami. Ale teraz przynajmniej emitujemy o 10% mniej dwutlenku węgla dzięki temu, że jeździmy na gazie. To dużo czy mało? Wydaje mi się, że wystarczająco. Trochę więcej niż diesel, ale dużo mniej niż samochody benzynowe, a przede wszystkim nie emitujemy w ogóle tlenków azotu albo prawie, prawie w ogóle, o dużo, dużo mniej niż w samochodach diesla. Tymczasem to wszystko, co miałem do pokazania pod maską, a właściwie to jeszcze chciałbym powiedzieć, że zamontowaliśmy tu instalację gazową Prins, która dzięki homologacji R115 może zostać dopuszczona do użytku w Niemczech i bez problemu przejdzie odbiór w Niemczech i klient będzie mógł legalnie jeździć za 50% ceny. Tymczasem zapraszam do środka, pokażę Wam, jak ten Chrysler wygląda w środku. Tak prezentuje się z boku stylizowany na starego retro Chryslera PT Cruiser z 2004 roku w wersji Cabrio. W środku praktycznie nieryśnięty, praktycznie niezużyty. Bardzo ładnie zachowane siedzenia i Śmieszna trzyczęściowa deska rozdzielcza, na której mamy wszystkie potrzebne nam informacje, a z lewej strony zamontowaliśmy przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili pokazuje, że odpalił na benzynie, co wiemy po logo Prince'a mrugającym, a od kiedy logo Prince'a zacznie świecić ciągłym światłem, będzie to oznaczało, że jesteśmy już na zasilaniu o połowę tańszym, co właśnie w tej chwili nastąpiło. A cztery diody u góry z pięciu pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, czyli mamy w tej chwili 4/5 zbiornika, który wylądował pod podłogą bagażnika. Bagażnik PT Cruisera Cabrio pozostanie nieuszczuplony, ponieważ zbiornik gazu zamontowaliśmy pod autem i ma on pojemność 34 litrów brutto, co pozwala zatankować około 30 litrów gazu netto, co przy spalaniu powiedzmy 13-15 litrów powinno nam wystarczyć na przejechanie około 200-220, może przy szczęśliwym, bo przy odrobinie szczęścia nawet 250 km. Po tych 250 km możemy podjechać na stację tankowania gazu i zatankować sobie tego taniego i ekologicznego paliwa za pośrednictwem wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Jeżeli podobał Wam się ten samochód, mam złe wieści. Nie jest on już produkowany, ale jak widać można znaleźć jeszcze niezłe egzemplarze w dobrym stanie. Na rynku niemieckim czy amerykańskim myślę, że spokojnie sobie to znajdziecie, gdybyście chcieli kupić. A jak już kupicie, zapraszam oczywiście do nas na montaż instalacji gazowej, żebyście wydawali na paliwo o połowę mniej. Jeżeli podobał Wam się za to film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od 26 lat. Tymczasem na gazie, hej!